Flashmob, czyli kilkuminutowe wydarzenie zaimprowizowane w publicznym miejscu, mające zaskoczyć i przyciągnąć przechodniów, było elementem projektu Walka z nudą. Akcję przygotowali uczestnicy drugiej letniej szkoły liderów.
Chcieliśmy wypromować oferty, które są dla dzieci, przygotowane na czas wakacji. Są mało wypromowane, dlatego też dzieci nie wiedzą, co mogą robić ze sobą w wakacje. Spędzają czas na podwórkach, w domach i nie biorą czynnego udziału w życiu, które właśnie dzieje się w naszym mieście. Dlatego chcielibyśmy w ten sposób zachęcić je do tego, żeby być aktywnym.
Młodzi ludzie byli zachęcani do wspólnego malowania, śpiewania, rozwiązywania zagadek, skakania, żonglowania i grania w zośkę. Inicjatywa przypadła do gustu dzieciom i ich opiekunom.
Bardzo mi się podoba i po prostu no jakoś w, w pewnym stopniu y, pozwala dzieciom na jakąś taką wspólną zabawę.
Jest bardzo fajnie. Cieszę się, że, że tu jestem.
Festyn był zwieńczeniem dwutygodniowych warsztatów, w których uczestniczyło dwadzieścioro młodych aktywistów. Przyszli liderzy w Tuchomiu uczyli się pisania projektów, współpracy z mediami i sposobów kierowania grupą. Szkolenie zorganizowało Słupskie Centrum Inicjatyw Obywatelskich.